Niemowlę płacze, chrapie, mocno ślini, czy to powody do niepokoju? Niemowlę zmienia się z tygodnia na tydzień. Czasem jednak nowoci w zachowaniu dziecka budzi niepokój, szczególnie gdy niemowlę płacze, chrapie, mocno ślini. Chorzatko jest zwiastunem dolegliwości, niekiedy niemokreska na tego wykluczy. Co robi, gdy dziecko płacze, chrapie, mocno ślini? Co robi, gdy niemowlę płacze, chrapie, mocno ślini przecinek krzyczy w kapieli, wydaje dziwne dźwięki, W K bada erczki do buzi i bardzo silni jakie zachowanie niemowlęcia mokreska e budzi niepokój. Oto najczęściej spotykane pytania obawy młodych mam. Córka ma prawie dwa miesiące, a krzyczy w kapieli. Dlaczego? Woda ma przyjemny temperatur trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem stopni Celsjusza. Do prawdopodobne wydaje się, kreska E przyczyn niech ci jest zbyt ciepła woda. Na prób warto wice zanurzy dziecko w nieco chłodniejszej wodzie, o temperaturze około trzydzieści sześć stopni Celsjusza. Pomocne mokreska e by te kreska zadbanie o ciepło w pomieszczeniu kąpielowym. Czasem dzieci źle się czuj, gdy jest zbyt szybko zanurzane w wodzie. Bacz wzbudza mokreska e nagła zmiana pozycji ciała, temperatury. Niektóre maluchy nie lubi te kreska po prostu kontaktu z mokrym. Rozwizaniem mokreska e by zanurzanie malca owini tego w pieluszk, a dopiero po zanurzeniu odwinicie go z pieluszki, ale pozostawienie jej w wodzie. By mokreska e wlanie większej ilości wody zapewni dziecku komfort. Trzeba jednak uwa kreska A, bo wtedy trudniej zapanowa nad malcem, ze dwubaszcza jeli si wierci. Odmian mokreska e przy nie tak kreska e wiaderko kapielowe. Dziecko jest w nim zanurzone w wodzie niemal w całości, bo nad wod wystaje tylko giebówka, trzeba j przytrzymywa jednerka. Malec opiera się o cianki kubeczka pleckami, pupinu kreskakami.
A mokreska E warto spróbować wspólnej kapieli mamy i malca w dół kreska E wannie? Bliski kontakt z mamą kreska E naprawdę da dobre efekty. Trzeba tylko pamiętać o tym, by wcześniej dokładnie umywan. Synek wydaje dziwne dźwięki, chrapie i jakby charczy. Dzieje się tak nie tylko, gdy pi. By mokreska E dziecko ma infekcji. W czasie zapalenia dróg oddechowych dochodzi do obrzęku tkanek. Staj się luzne i mok utrudnia swobodne oddychanie. Dla pewności warto zmierzyć dziecku temperatur. Powodem bywa te kreska czasem zbyt suche powietrze w sypialni niemowlęcia. Wtedy pomóc mo kreska E zawieszenie w pokoju pojemnika z wod i zakropienie do noska dziecka wody morskiej lub soli fizjologicznej. Jeśli jednak chrapanie jest obecne non-stop, w czasie czuwania i snu, zwłaszcza w pozycji L kreska C na pleckach, a malec jest zdrowy, to zapewne przyczyn jest wiotko krtani. Malec sprawia wra kreska E nie, kreska E K kreska D wdech jest dla niego wysiłkiem. Winne jest Z W kreska E nie krtani, spowodowane wiotkoci jej C H R Z steki aparatu wizadbowego. W czasie wdechu wiotkie C H R Z stki krtani zapada się nieco, Z W kreska I C, wiatr bo krtani, co utrudnia wciąganie powietrza. Przypad bota mija zwykle wraz z wiekiem. Jeśli dziecko prawidłowo się rozwija i dobrze przybiera na wadze, nie pozostaje nic innego jak czeka, a kreska krtad dojrzeje. Zwykle następuje to w ciągu kilku lub kilkunastu miesięcy. Wa kreska ne gdy niemowlę płacze przy karmieniu, jeśli malec babczywie zabiera się za jedzenie, a po chwili przerywa ssanie, zboci się i co chwil sytuacja się powtarza, to trzeba skontaktować się z lekarzem. Ma zapewne refluks kreska optkowo-przełykowy, czyli pokarm w trakcie lub po jedzeniu cofa się do przełyku, co wywołuje ból. Pomóc mo kreska e wybór innego mleka, a u dziecka karmionego piersi zmiana techniki przystawiania do piersi.
Porada lekarza jest te kreska konieczna, gdy niemowlę odmawia C Z sto jedzenia i nie przybiera na wadze. By mokreska e instynktownie unika jakiego S K badnika, który mu szkodzi, na przykład laktozy lub białka mleka krowiego. Pediatra zbada dziecko, by mokreska e zleci badania krwi. Córka cigle W K bada erczki do buzi i bardzo silini. Czy to mokreska liwe, kreska e ju kreska spkuje? Ma dopiero trzy miesiące. Najpierw warto sprawdzić S B A. Wystarczy za bokreska Y rękawiczki jednorazow lub umy dokładnie debonie i dotknij seb dziecka. Czy jest rozpulchnione? Jeśli tak, by mokreska e zaczyna się spkowanie, to dowczenie. Jeśli S B A nie budzi niepokoju, prawdopodobnie, linienie się jest skutkiem skoku w dojrzewaniu układu pokarmowego, a dokładnie gruczołów linowych. Pozostaje poczeka, a kreska ich praca się ureguluje. Za dwa trzy tygodnie, linienie się powinno stać się nieco mniej obfite. Na uchu synka znalazłam grudk woskowiny. Czy to znaczy, kreska E zleczyszcz jego uszy? Powinnam u kreska ywa do tego patyczków? Po pierwsze, nie wolno W K bada do wnętrza ucha patyczków kosmetycznych. Mokreska na w ten sposób nie tylko skaleczy nabłonek, nasili produkcji woskowiny, ale te kreska uszkodzi znajdujące się tam struktury. Po drugie, fakt, kreska e woskowina wylecia z ucha, jest rzecz zupełnie naturalna. Po trzecie, woskowina jest potrzebna, bo ochrania przewód słuchowy i pozwala pozbyć się z ucha zanieczyszczeń. Dlatego nie ma powodów do zmartwień. Wystarczy map kreska owinuszn i widoczne wejście do przewodu słuchowego. Warto te kreska zwróci uwagę na okolic za map kreska owin, bo u niemowlęte gromadzi się tam C Z sto resztki ulanego pokarmu. Niepokoi mnie plamy na karku synka. Jest bardzo widoczne, zwłaszcza gdy ma by bacze i tu kreska po kapieli. Przypominaj zarysy kontynentów na mapie. Czy te plamy kiedy znikną? Nie znikną, ale trochę zbledn i przykryj je w bosy.
Nie będę w ogóle w przyszłości widoczne. To naczyniaki, czyli ogniska poszerzonych, drobnych naczyń krwionośnych. Staje się widoczne bardziej w czasie wysiłku dziecka lub pod wpływem wysokiej temperatury, bo wtedy naczynia się poszerza i dociera do nich więcej krwi. Nie stanowi zagrożenia dla zdrowia dziecka. Moja dziewięciomiesięczna córeczka zaczęła W K bada kciuk do buzi. Boi się, kreska E będzie miała krzywe spki. W K badanie kciuka do buzi jest zwykle spowodowane znukreskeeniem, potrzeb bliskości lub niepokojem. Trzeba obserwować, w jakich okolicznościach paluszek ląduje w ustach malca. Jeśli to efekt zmęczenia, pora na cisz w otoczeniu dziecka i drzemk. Natomiast jeśli dzieje się to w chwili, gdy niemowlę jest niespokojne, pobbakuje lub wydaje się napite, pomokreska e zapewne przytulenie, noszenie przez chwilę na rękach, kołysanie lub ograniczenie bodźców i wrakreska et. Nie warto natomiast na siłę wyjmować palca z buzi dziecka, bo zwykle nie przynosi to oczekiwanych efektów. Zamiast tego lepiej skierować uwagę malca na co interesującego, zabawkę, widok za oknem lub ksi-kreska eczk. Zainteresowany sam wyjmie paluszek z buzi, aby co pokaza lub czego dotknął. Od kiedy zacząłem podawać dziecku mleko modyfikowane, stolec pojawia się raz na dwa dni. Naturalne konsekwencje zmiany rodzaju mleka mokreska eby inna C Z stotliwo wypru kreska niet. Zmiana ta mokreska e t kreska dotyczy konsystencji stolca, zwykle u dzieci karmionych mlekiem modyfikowanym jest bardziej zwarty. Jeśli jednak dziecko jest pogodne, nie pebacze, nie dokucza mu ból ani wzdecia brzuszka, a kupka jest miękka, o innej ni kreska wcześniej konsystencji, to nie ma powodu do niepokoju. Potwierdzeniem jest wynik badania przez lekarza. To ci się przyda, nie martw się, gdy noworodek ubokreska ony na brzuszku nie zwiga giebówki do góry, a udaje mu się jedynie z wysiłkiem obrócić od z jednego policzka na drugi. Miesięczny malec zjada nawet osiem razy na dobę. Niemowlę nie toleruje jazdy autem, wcześniej czy później się przyzwyczai. Czteromiesięczny smyk nie obraca się jeszcze z brzucha na plecy i na odwrót. Półroczne niemowlę sypia tylko kilka godzin w ciągu doby. Teoretycznie w tym wieku powinno przesypia trzynaście czternaście godzin, ale kreska ycie weryfikuje ksi kreskakowe teorie. Siedmiomiesięczne dziecko budzi się w nocy na karmienie, co prawda lepiej, gdyby nie było kreska nocnych pobudek na karmienie, ale gdy to się zdarza, warto zacz podawać dziecku wod zamiast mleka. Roczne dziecko potrzebuje ju kreska tylko jednej drzemki dziennie.